Naprawa czy wymiana dachu? Wady i zalety obu rozwiązań. Na zużycie połaci dachowej wpływa szereg czynników, głównie środowiskowych. Po kilkunastu, kilkudziesięciu latach przychodzi moment na podjęcie decyzji naprawa czy też wymiana dachu. W dzisiejszym materiale przedstawiamy wady i zalety obu rozwiązań. Zapraszamy do materiału. Wymiana dachu. Remont czy modernizacja? Na co się zdecydować? Właściciele domów jednorodzinnych czy obiektów użytkowych mają do wyboru kilka wariantów. Wymiana dachu, remont czy też modernizacja. Na co się zdecydować? Wszystko zależy od aktualnego stanu technicznego powierzchni dachowej, budżetu oraz celu, jaki chcemy osiągnąć. Na przykład gruntowna przebudowa, wzmocnienie konstrukcji czy też zmiany wizualne. Jakie czynniki przemawiają za generalnym remontem, a właściwie całkowitą wymianą dachu? Nieprawidłowe mocowanie elementów, które są podatne na podmuchy wiatru. Niedokładne łączenia elementów pokrycia skutkujące przeciekami. Źle wykonane obróbki blacharskie, czego efektem są nieszczelności konstrukcji. Błędny montaż odwodnień dachowych powodujący podciekanie i niszczenie połaci. Dobór nieodpowiedniej technologii i elementów dla warunków środowiskowych. Niestety, jeżeli mamy do czynienia z jednym lub kilkoma wyżej wymienionymi przypadkami, to koniecznie musimy rozważyć całkowitą wymianę dachu. Oczywiście warto spróbować dopytać dekarzy, czy możliwa jest, a jeśli tak, to ile kosztuje naprawa takiego dachu. Jeżeli zdecydujemy się na prace naprawcze lub wzniesienie nowej konstrukcji dachowej, to warto wykorzystać sprawdzone i solidne komponenty w dobrej cenie, czyli blachodachówki modułowe od Blachodach. Ile kosztuje wymiana dachu, a ile jego naprawa? Zanim przejdziemy do szczegółów, sprawdźmy, ile kosztuje wymiana dachu, a ile jego naprawa. W przypadku zastosowania blachodachówki musimy liczyć się z kosztem na poziomie od 15 do 40 zł za metr kwadratowy. Całkowita wymiana to koszty odpowiednio większe, gdyż liczy się całkowity metraż dachu. Profesjonalna wymiana dachu. Od czego zacząć? Zdecydowaliśmy się na profesjonalną wymianę dachu. Od czego zacząć? Przed rozpoczęciem projektu rzeczoznawca powinien ocenić stan techniczny konstrukcji oraz połaci. Następnie możemy doprecyzować, czy chcemy zmienić technologię dachu albo zastosować dodatkowe docieplenie oraz okna dachowe. Ile trwa wymiana dachu? Niewiele osób zdaje sobie sprawę, ile trwa wymiana dachu. Sam proces realizacji w zależności od rozmiaru połaci dachowej zamyka się zwykle w okresie od 2 do 7 dni. Oczywiście należy też pamiętać o czasie potrzebnym na zakup elementów czy wykonanie ustaleń projektowych. Czy wymianę dachu trzeba zgłaszać? Często spotykamy się z pytaniem, czy wymianę dachu trzeba gdzieś zgłaszać. Okazuje się, że nie ma potrzeby dokonywania zgłoszeń takich prac. Jeżeli jednak oprócz remontu planujemy zmianę kubatury budynku, Ingerencję w więźbę dachową oraz okna dachowe, to zgłoszenie jest już wtedy wymagane. Wymiana, remont oraz modernizacja dachu? Tylko z blachodachówkami modułowymi. Niezależnie czy planujesz wymianę, remont czy też modernizację dachu, wybierz niezawodne i trwałe elementy wykonawcze. Odśwież swoją konstrukcję dachową z nowoczesnymi blachodachówkami modułowymi w dobrej cenie oferowanymi przez Blachodach. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw nam suba. Zapraszam również na naszą stronę blachodach.pl, gdzie będziesz mógł poznać pełną ofertę naszej firmy i do zobaczenia w następnym odcinku.